Obie- tak jak obiecałem, będzie kolejny odcinek Minecrafta. Niestety jeszcze nad liczbą F P S-ów nie popracowałem dobrze, więc niestety nie, nie, jest, nie ma rewelacji, ale da się chyba to, mam nadzieję, oglądać. Dzisiaj sobie stworzymy yy, naszą jaskinię. I w jaskini będziemy kopać. Ja tutaj przygotuję sobie od razu przejście do jaskini, póki tutaj żadnych stworów nie ma. I wydobędę sobie od razu kamień. I sobie to tutaj przy okazji ładnie obuduję. Mam odpowiednią ilość kamienia, więc powinno być mi spoko zaraz. To będzie moja droga do mojej kopalni. Taką sobie zrobiłem wizję tej kopalni. Niektórzy polecali, żebym zrobił ją sobie w samym domku. Ja myślałem, że tak będzie spoko dla mnie. W końcu to mój świat, to mogę ro-, chyba robić jak uważam, tak mi się wydaje. Sobie fajnie to zaraz obuduję. O, niestety mi zabrakło kamienia, więc troszkę jeszcze tego kamienia wykopię sobie. I tutaj w tym miejscu sobie zrobię, zrobię sobie od razu prze-, miejsce, gdzie będę przy-, trzymał jakieś skrzynki, może wygo-, coś dla wygody, żeby było. Taką podbazę zrobię sobie. Mam drzwi, więc mogę drzwi od razu tutaj postawić sobie elegancko. E, tutaj mogę sobie drzwi postawić, fajnie, mam je. Tak, zaraz będzie ciemno i będą mnie potwory próbowały atakować, więc tego bym osobiście nie chciał. Więc nie tak chciałem. Poprawimy. Tutaj sobie to fajnie obuduję. Potem pomyślimy, jak zrobić tutaj wyjście, żeby na, jakieś, jakieś tutaj przejście zrobić sensowne, żeby było. Niestety pogoda mi nie sprzyja, więc muszę robić tak, jak mogę. Yy, mam, czy mam... Mam jakieś pochodnie, nie jest, nie ma tragedii. Postawię sobie po-, pochodnie, żeby mi nie generowały się żadne stwory. Przypominam, że jak jest ciemność, to się stwory generują. Yy, moi młodsi gracze o tym wiedzą, ale starsi, którzy to oglądają i chcą się nauczyć, no nie mają o tym pojęcia, więc o tym wszystkim mówię. Yy, tutaj sobie może to jeszcze powiększę troszkę.
Przy okazji wydobędę. Mam również mało życia strasznie, więc przydałoby mi się znaleźć coś, co jest, nada się do, do jedzenia, do spożycia i przy okazji do yy, wyleczenia mnie. Niestety pogoda nie sprzyja. Przydałoby mi się także wełna, żeby zrobić łóżko. Yy, nie wiem, czy mi się uda zrobić w tym odcinku, niestety pada i to mi nie sprzyja, jak już mówiłem. Dobra. Skończę to obudowywać. Wszystko elegancko. Tak, wiem, że niektórzy doświadczeni gracze mówią, że robię to strasznie wolno, ale jakby robił za szybko, to nie byłoby to elegancko czytelne. Dobrze. Są dwa sposoby na robienie kopalni. Jedna to taka, to robimy sobie schodki dookoła, a druga to taka, że kopiemy dziurę w ziemię i stawiamy sobie drabinki. Niestety do drabinek mam za mało drewna, więc tego nie mogę sobie pozwolić, więc, więc tutaj zrobię sobie jakieś schodki pierwsze. Może przy okazji znajdę jakieś konkretne surowce. Jak będę te schodki robił? W taki oto sposób. Może przy okazji węgiel znajdę też. O, słyszę, słyszę, że coś się rusza, czyli gdzieś tutaj są już jakieś stworki, które będą chciały mnie atakować. Jest ciemno niestety, więc przydałaby mi się już jakaś latarnia. Przestał deszcz padać. To jest znak, że jest, że się zrobiło całkowicie ciemno, czy jest jasno, jest ładna pogoda. Jest jasno, ładna pogoda jest. A, tutaj wyjście zrobiłem z drugiej strony, więc jest spoko. Dobra, to na razie odpuszczę sobie i szybko spróbuję znaleźć jakieś surowce. O, tu mam drzewka, to sobie od razu yy, wydobędę troszkę drewna, w nadziei przy okazji, że spadną mi jabłuszka z tych drzewek. Niestety początki w grze Minecraft zawsze, zawsze są toporne, ale właśnie to jest wbrew pozorom naj, najfajniejsze w grze. O, siekiera mi się skończyła. Może bym w takim razie zrobił sobie. Potrzebuję crafting table oczywiście, czyli przypominam stołu rzemieślniczego, którym, na którym, którym zrobię sobie siekierkę. Mm, oczywiście. Potrzebuję do siekierki. A, potrzebowałbym jeszcze patyka.
Patyków bym potrzebował jeszcze, to sobie patyki jeszcze wygenerowałem od razu. I bym tych siekierek zrobił najchętniej od razu dwie, bo będę podejrzewam, że troszkę będę tego drewna wydobywał. No i zrobię oczywiście sobie siekierkę już kamienną, nie, mm, nie drewnianą, żeby troszkę wydajniej to robić i nie trzeba było co chwilkę nic naprawiać. No i robię sobie... O! Jest kurczaczek. Jest, jak jest kurczaczek, to jest fajnie, bo z takiego to kurczaczku będą się robić jajka. I przy okazji kurczaczek to jest także dla mnie, dla mnie źródło jedzenia. Jak go sobie upoluję. Wiem, że chodzi, więc spoko, więc będę mógł sobie spokojnie tutaj wydobywać, a w tym czasie niech se same spacerują spokojnie na wolnym chowie. A ja idę do kolejnego drzewka. To chyba było sprawdzone już. Czy ja widzę moją chatę? Widzę moją chatę. Wszystko. Nie zgubię się. Tak, to, to można się zgubić też. W Minecrafcie. Dobrze. Drewno. Niestety zaraz będzie noc i też du-, dużo nie, nie pozostanie mi czasu na wszystko. Kurczę, troszkę szkoda. Ale nie, nie mam co na to poradzić. Mogę sobie w sumie kwiatki od razu wydobyć. Będę miał też z czasem materiały do kolorowania bloków. Niestety widzę, że nie, nie pomoże mi to dużo, bo jabłuszek nie zdążę z-, zrobić dzisiaj, już jest noc. Wracam do mojej chałupy. Niestety wygląda ona jak, jak wygląda. Tutaj to nieładnie wygląda, to mogę sobie poprawić. A co mi się udało już zrobić wcześniej? A, miałem rybkę. To mógłbym zrobić w sumie piecyk. I te rybki sobie, przed, sobie wtedy zjeść, byłoby też spoko. O, tylko bruku mi nie starczy, to jest ciekawostka. No to jeszcze muszę sobie bruk wydobyć. Dobra. O, tutaj będzie coś może być innego, co bym nie chciał. Więc... O! To jest to, czego szukałem, czyli węgielek, który daje mi także doświadczenie, ale umożliwia mi chociażby robienie palenie w piecyku.
Robienie pochodni. Tego węgla jest troszkę, więc bardzo fajnie. A to chyba akurat jest, to był chyba akurat nie piasek, tylko to był chyba yy, granit prawdopodobnie. Pozna-, zdobywając nowe, nowe materiały, zdobywam także nowe receptury. Zaraz te recept-, o tych recepturach pokażę. Żeby, żeby nie wszyscy mówili, że a, ty wiesz, bo już grasz, jak zro-, jak coś zrobić, a ja nie wiem. Sprawa jest dość prosta. Jak czegoś, czegoś nie pamiętam, to wchodzę w receptury. Dobra, tutaj może bym zostawił jakąś żaróweczkę, jednak, bo to żaróweczkę, yy, oczywiście pochodnie, o. Jakby mi się myszka odłączyła. Muszę sobie wymienić, bo kabel mi coś tak nie szwankuje. To, to mogę sobie już ten piecyk przygotować. Jeszcze te F P S jeszcze nie są re-, nie, nie są rewelacyjne, będę nad tym pracował. Ktoś mi wysyłał o program, informację o programie, którym można, y, fajnie kontrolować F P S-y. Mam piecyk. Jak widzieliście, jak tak go zrobiłem. To skoro mam już piecyk, to go sobie postawię oczywiście. Tutaj mam węgiel. No i przy-, przygotuję sobie, a rybki sobie przygotuję, przy-, rybki muszę jeszcze wziąć swoje, tak, tutaj. I w tym momencie rybki będą mi się spokojnie piec, które z-, i będę mógł zaraz je sobie też zjeść dzięki temu. O, jedna mi się już rybka zrobiła. Są też, y, osiągnięcia za zjedzenie różnych, różnych, y, produktów, więc przy okazji jeden produkt mam z głowy do zjedzenia. One sobie będą, będą spokojnie się robić. Ja może bym sobie połowę tego węgla wziął, żeby, żeby zrobić sobie z tego pochodnie. Tylko desek nie mam, jeszcze sobie deski bym z-, załatwił. Znaczy deski, te patyki. Desek też mam mało niestety, ale z czasem sobie zrobię. I sobie pochodnie przygotuję. Będą bardzo mi przydatne, szczególnie jak będę chciał kopać. Na razie mi tyle starczy. <clears throat> Lekka chrypka. Niestety węgiel się w pełni nie, w pełni nie, nie udało mi się, mi się go wykorzystać, ponieważ... Yy, ale chyba ten pień mógłbym przy-, przepalić i robić z niego t-, także węgiel kamienny. To może nie będzie takie głupie. Znaczy węgiel drzewny, tak? To będę miał przy okazji, więc... O! Tak się robi węgiel drzewny, dokładnie. Można też podpalać oczywiście z, sadzonki zamiast węgla. Dobrze. Skoro mi się już udało coś zrobić, to teraz to zjem. I się dzięki temu podleczę, super. Dobra. Yy, przydałby mi się jeszcze ten kilof, bo widzę, że ten kilof mi się zaraz zepsuje.
Znajdę żelazo, to będę miał, będę mógł zrobić lepszy kilof, ale na razie niestety muszę pracować na tym, co mam. Słyszę potwora. Pytanie, czy chodzi mi on tutaj? Osobiście nie chciałbym tego sprawdzić bez miecza, więc może jeszcze miecz sobie bym zrobił. Albo gdzieś przy domku mi chodzi. Tak się robi łopatę, a mnie, mnie interesuje mieczyk. Nawet dwa sobie zrobię od razu. Jeżeli tam faktycznie jest zombie z powodu ciemności, to zaraz tego zombie się pozbędę. Albo to znaczy, że po prostu jestem blisko jaskini, w której te stwory są. Mm, dobra, nie ma, czyli mogę sobie kopać dalej spokojnie. Ja jestem zwolennikiem generalnie kształtnych pomieszczeń, nie takich y, brzydkich, naturalnie ułożonych, więc ja to zawsze sobie wszystko ładnie uproszczam. O, skoczył mi się kilof. Ja to sobie do tego ładnie sobie wszystko zrobię pięknie. Przy okazji troszkę surowców zdobędę. Dobra, może tutaj jeszcze tam niewygodnie, nie, niewygodny dla mnie będzie, to może tutaj sobie jeszcze poprawię. Jak się dokopię do jaskini, to po prostu zasłonię sobie tą część, żeby, albo drzwi potem zrobię do tego. Dobra. Dobra, jest kształtnie, jest przejście, jest droga. Dobrze, to teraz yy, posiadam troszkę desek, ale mam wrażenie, że to chyba będzie troszkę za mało. Tak mi się wydaje. Na drabinę mogę spróbować. To jest sobie w takim razie walnę. Zrobię sobie walnę, może tak mało pedagogicznie brzmi walnę. Yy, zrobię sobie crafting table, żeby nie musieć chodzić za każdym razem na dół, znaczy na górę. I zrobię sobie tutaj mm, drabinę. Czy ja pamiętam, jak się drabinę robiło? Zasadniczo powinno mieć przepis na drabinę. O, to przy okazji pokażę wam, jak działa księga przepisów. Drabinka. O, jest drabinka. Tak wygląda schemat drabinki. I mogę sobie od razu ją przygotować. dwadzieścia siedem drabinek. Myślę, że na dzień dobry mi starczy. Tutaj są przepisy różne. Mogę, mogę jeszcze różne inne rzeczy robić. Wędka będzie przydatna do łowienia ryb, tak?
Yy, dobra, no to... No to jak teraz będziemy robić tą, tą naszą dziurę w ziemi? W bardzo prosty sposób. Kopiemy sobie, wchodzimy, zjeżdżamy niżej, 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 niżej. Może teraz to starczy. Następnie patrzymy, gdzie było wyjście. Wybieramy sobie drabinkę i sobie tutaj drabinkę stawiamy. I po drabince możemy teraz, klikając spację, żeby wskoczyć, możemy sobie tutaj wejść. I dalej oczywiście kopiemy, aż dokopiemy się dostatecznie głęboko, żeby pojawiały nam się lepsze surowce. Lepsze to znaczy żelazo, yy, diamenty, yy, emeraldy chyba to chyba jest szmaragd, wydaje mi się, z angielskiego, tak mi się wydaje. Czerwony kamień, który będzie używany w, w technologiach różnych, a także lawa. Żarówka by mi się jeszcze dziś przydała. A, żarówka, bo chyba spodobało mi się to określenie żarówka i teraz tak używam żarówka. No, postaw się żarówko. Może być za ciasno na żarówkę, czy mi się wydaje? Tak, może być za ciasno, czyli muszę zrobić sobie tutaj przestrzeń, w którą sobie stawię żarówkę. I mi fajnie to wszystko oświetli. A ja kopię dalej. O, mamy żelazo. Ja sobie tutaj już walnę drabinki. Zrobię drabinki, postawię drabinki. No to sobie to żelazo wykup, wykupię. Z żelaza będę mógł mieć lepszą broń, yy, lepsze narzędzia. I oczywiście, tylko że żelazo oczywiście w tej formie, która jest, nie, ma, nie mogę z nim jeszcze nic robić, muszę najpierw je przetopić. Yy, dobrze. To może tutaj zrobimy sobie pierwszą, pierwszą bazę. Skoro pojawia się żelazo, to się jesteśmy na w miarę odpowiedniej głębokości do żelaza. Oczywiście mamy... E, tutaj mi się to nie... A, żeby było czytelniej było to wyglądało. Tak zrobimy. Dobra. Yy, zrobię sobie kolejną skrzynkę. Znaczy skrzynkę, ten stół rzemieślniczy kolejny. Skrzynka też by mi się chyba sprzedała, wydaje mi się, ale to zaraz. Dobra, zrobię sobie ją tutaj, niech będzie. A dlaczego by przydałoby mi się, żebym zrobił drzwi? A, nie mam tyle drewna na drzwi. Dobrze, no to co? To wracamy na powierzchnię. Mam nadzieję, że się już zrobiło jasno. Słyszę, gdzieś tutaj musi być ewidentnie... Gdzieś tu ewidentnie musi być jaskinia, skoro słyszę zombie. O, albo mi wyszło do bazy zombie. Tak też może być.
Dobrze. Czemu mi zombie się wygenerowało tutaj w tym miejscu? Bo jest za ciemno. Gdzieś było za ciemno i mi się pojawiło zombie. Dobra, ale jest jasno. Zjem sobie rybkę, żeby się od razu wyleczyć. Generalnie duża, duża ilość drzwi powoduje to, że nawet jeżeli nam się gdzieś wygeneruje zombie z powodu naszej, na, naszego błędu, no to szansa, że to zombie nas zaatakuje z zaskoczenia, jest niewielka. Słyszę pajączka, słyszę. Jeżeli tego pajączka bym znalazł, no to bym miał kolej, kolejny fragment nici. O! Pajączki podobno w dzień są uśpione, więc w sensie nieaktywne do ataku, ale ja sobie go zaatakuję w celu pozyskania kolejnej nitki. Niestety one skaczą, więc trzeba być ostrożnym. Oczywiście wszystko w dużej liczbie może nas zabić. Niestety ten, ten, ten pajączek mi coś... A, nie dał mi, chyba nitkę dał mi. Przynajmniej mam tylko nadzieję, że to, że to jest kolejna nitka. A ja dalej idę w drewno. Jak widzicie, mam go mało. Tutaj już mi się pojawiły generalnie dwa rodzaje drzew, więc będę mógł też z czasem sobie sadzić odpowiednie gatunki drzew pod kolor, jaki będę potrzebował. Na razie tutaj to będę powoli sobie stopniowo czyścił. Czy ja tam widziałem krowę? Krowy widziałem, super. Jak krowy widziałem, to kro-, krowy dadzą mi skóry, krowy dadzą mi mięsko. Fajnie byłoby też te krowy hodować. Do hodowania krów potrzebny jest jakiś, jakiś, yy, jakiś przedmiot, który potem powoduje, że one się chcą rozmnażać. Yy, nie marchewka. Muszę, będę musiał to sprawdzić, bo już nie pamiętam. Jednak wolałbym, żeby to były najpierw jednak owce niż krowy, ale... Znaczy to, że pojawiły się jakieś zwierzęta, to, to, to też w ogóle dobrze, bo nie będę musiał ich szukać. Podobno jak się przez trzy noce nie prześpi, to mnie stwory zaatakują. Wygenerują się, więc też mało to korzystne będzie dla mnie. Dobra.
Okej. Okay. Nie wiem, ile już gram. Prawdopodobnie może być już te, mogłem przekroczyć już te dwadzieścia minut. Maksym, myślę, że jeszcze chwi-, dosłownie chwileczkę pogram i zaraz będę kończył. Pozbieram ewentualnie to, co mi spadnie z drzew. Surowce wszystkie. Mam nadzieję, że to coś tam nowego się zawsze pojawiło i nie było nudno, no przede wszystkim, bo to jak się ogląda czy już grę, to nadal nie może być to nudne. O, tutaj, jeżeli bym chciał teraz tutaj wejść, to muszę... Mam jakieś ziemię? Mam ziemię, dobrze, to sobie na ziemi sobie tutaj podejdę, podskoczę i postawię ziemię i w ten sposób mogę doskoczyć do najwyższego momentu. No, mam łopatę, mogę sobie, sobie szybko sobie, sobie ziemię skosić. O. Tak wyglądają krówki. Pokaż się z twarzy, krówko. Chyba widać, jak wyglądają. Niestety nie ma jeszcze owieczek, co mnie martwi dość. Bo to znaczy, że będę musiał raczej ro-, zrobić łóżko z, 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 z nici, której niestety też mam mało, bo pająków jeszcze nie znalazłem odpowiedniej ilości i nie, nie tyle ich nie załatwiłem. Dobrze. Yy... Krówek ile tutaj jest krówek? Dwie widzę. No tam kilka, kilka ich będzie na pewno. Yy... O, zobaczcie, w tym momencie mo-, można, można by powiedzieć, że już, już, już się zaraz zgubię. Bo idę nie w tą stronę, nie wiem, gdzie teraz mam iść. Powrót. Yy, taka prosta porada, co zrobić, żeby się właśnie nie zgubić. O, odnalazłem swój domek. Ja to, ja tą poradę teraz wam pokażę. To jest coś, co sam wymyśliłem. Ja sobie na swoim domku zawsze stawiam, a może być z granitu, może być z granitu, nie ma problemu. Ach, nie, nie trafiłem. Stawiam sobie taką jakby wieżyczkę, na której yy, umieszczam pochodnie z, z, z każdej strony. No i po co to jest? Po to, że będzie ona zarówno widoczna w dzień, jak i w nocy. Teraz, a najwyższy obiekt, który się pojawi, oczywiście będzie mi łatwiej się do niego potem odnieść. Oczywiście upadek zawsze grozi jakimś. Tak, ale już teraz coś widać, wydaje mi się. Wydaje mi się, że już to jest bardziej widoczne. O, kurczaki znowu widzę. Tylko że ja bym chciał te owieczki. Ach.
Niestety takie, ale jak widzicie, jest to już dla mnie czytelnie. Jest woda, fajnie, będę mógł sobie ją pobrać potem, jak będę miał wiadro. Dobrze, to w takim bądź razie... Nie, to krówka jest dalej. Myślę, że będę ko-, myślę, że będę kończył. Mam nadzieję, że odcinek był przyjemny. Wracam do mieszkania, tam sobie spokojnie skończę. A, wiem co mogę pokazać. Mogę wam pokazać jeszcze, jak mogę zrobić sobie żelazo. Tutaj sobie wstawię i zaraz mi się żelazo zrobi. A ja w tym czasie zobaczę. Nie, niestety tamten pająk mi nic nie wygenerował. Sadzonek troszkę mam, więc przydadzą mi się. Te zgniłe mięsko też mogę zjeść, tylko on powoduje zatrucie u mnie. Może też pokażę od razu. Będę miał kolejny, kolejny posiłek z głowy. Yy, zatruty raczej się nie leczy, tyle, że nie jestem głodny. A, a nie, troszkę jednak leczę się. Troszkę jednak się leczę. Przepraszam. Myślałem, że całkowicie mnie to nie leczy. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam i do usłyszenia z powrotem.